TalkShop. Angielski w biznesie. Odcinek pięćdziesiąty trzeci. Revenue, Profit, Income.
I added a selection of branded merchandise to maximize our revenue.
Hi there! Z tej strony Karolina z A S A P Speak and Play. Dziś dowiesz się, jaka jest różnica między revenue, profit i income w kontekście pieniędzy firmy. Pierwsze, co firma uzyskuje z biznesu, to revenue. Revenue to przychód firmy, inaczej zwany top line, ponieważ znajduje się na górze rachunku zysków i strat. An income statement. Następnie, po odjęciu zobowiązań i podatku, zostaje profit. Profit. Dochód, zysk. Profit to różnica między kosztem produkcji a ceną produktu. Wyróżniamy dwa rodzaje profit. Gross and net. Brutto i netto. Gross and net. Gross profit. Zysk brutto, czyli kwota sprzedaży minus koszty. Net profit. Zysk netto, inaczej net income albo bottom line. Wcześniej mieliśmy top line w kontekście revenue, teraz mamy bottom line jako zysk netto, ponieważ znajduje się na samym dole rachunku zysków i strat. Na temat idiomu bottom line mamy oddzielny odcinek numer osiem. Link znajdziesz w opisie. Net profit to gross profit minus pozostałe koszty operacyjne. I ostatnie słowo income. Income to dochód pracownika albo firmy. Jaka jest różnica między profit a income? Różnica między nimi jest taka, że kwota, która zostaje po odjęciu kosztów i podatku, nazywa się profit. Natomiast realny zysk firmy, który można podzielić między udziałowców, to income. Profit zależy tylko od revenue, natomiast income zależy od profit i revenue. W transkrypcie do tego odcinka dołączam Ci dwie rzeczy. Pierwsza to prosta infografika, która wyjaśnia różnicę pomiędzy profit and income. Druga rzecz to przykład rachunku zysków i strat. Financial Income Statement, żebyś mógł przeanalizować słownictwo. W kolejnych trzech odcinkach nauczysz się kolokacji z każdym z tych słów oddzielnie. A teraz przećwiczmy te trzy słowa w kontekście. Revenue. Przychód. Słuchaj i powtarzaj na głos. Żadnych reklam, żadnych przychodów.
No commercials, no revenue.
No commercials, no revenue.
No commercials, no revenue.
Nasz dział telewizji kablowej odpowiada za mniej niż trzy procent rocznych przychodów A W M.
Our cable news division accounts for less than three percent of A W M's annual revenue.
Our cable news division accounts for less than three percent of A W M's annual revenue. Powtórz za mną. Our cable news division accounts for Our cable news division accounts for less than three percent of A W M's annual revenue. Less than three percent of A W M's annual revenue. Our cable news division accounts for less than three percent of A W M's annual revenue.
Our cable news division accounts for less than three percent of A W M's annual revenue.
Dodałem serię markowych towarów, aby zmaksymalizować nasze przychody.
I added a selection of branded merchandise to maximize our revenue.
I added a selection of branded merchandise to maximize our revenue. Powtórz za mną. I added a selection of branded merchandise. I added a selection of branded merchandise to maximize our revenue. To maximize our revenue. I added a selection of branded merchandise to maximize our revenue.
I added a selection of branded merchandise to maximize our revenue.
Profit. Zysk. Słuchaj i powtarzaj na głos. Jedynym powodem, dla którego ktokolwiek by to zrobił, jest zysk.
Only reason anyone would ever do that is <gasps> profit.
The only reason anyone would ever do that is profit. Powtórz za mną. The only reason anyone would ever do that The only reason anyone would ever do that. The only reason anyone would ever do that is profit.
Only reason anyone would ever do that is <gasps> profit.
To dziesięć tysięcy dolarów zysku.
It's ten thousand dollars profit.
It's a ten thousand dollars profit. Powtórz za mną. ten thousand dollars. ten thousand dollars. It's a ten thousand dollars profit.
It's ten thousand dollars profit.
Zysk netto dla mnie? Minus pięćdziesiąt dziewięć dolarów.
Net profit to me, negative fifty-nine dollars.
Net profit to me, negative fifty-nine dollars.
Net profit to me, negative fifty-nine dollars.
Income. Dochód. Słuchaj i powtarzaj na głos. Nasz dochód netto wzrósł o czternaście procent.
Our net income is up fourteen percent.
Our net income is up fourteen percent. Our net income is up fourteen percent. Nasz budżet opiera się na gospodarstwie domowym o dwóch dochodach.
Budget is based on a two-income household.
Our budget is based on a two-income household. Powtórz za mną. A two-income household. A two-income household. Our budget is based on a two-income household.
Budget is based on a two-income household.
Pod koniec tego roku zgłosiłam dochód w wysokości czterech milionów siedemset siedemdziesiąt trzech tysięcy dolarów.
The end of that year, I reported an income of four million seven hundred seventy-three thousand dollars.
At the end of that year, I reported an income of four million seven hundred seventy-three thousand dollars. Powtórz za mną. four million seven hundred seventy-three thousand dollars.
Four million seven hundred seventy-three thousand dollars. At the end of that year, I reported an income. At the end of that year, I reported an income. At the end of that year, I reported an income of four million seven hundred seventy-three thousand dollars.
The end of that year, I reported an income of four million seven hundred seventy-three thousand dollars.
Well done. Zróbmy powtórkę. Jak przetłumaczysz? W zeszłym miesiącu nie mieliśmy żadnych dochodów. Last month we had no revenue. Dodaliśmy nowy produkt, aby zmaksymalizować nasze dochody. We added a new product to maximize our revenue. Roczne przychody naszej firmy to milion złotych. Annual revenue of our company is one million zlotys. Rachunek zysków i strat pokazuje pięć tysięcy zysku brutto. The income statement shows gross profit of five K. Zysk netto to nie to samo co zysk brutto. Net profit is not the same as gross profit. Podzielimy się zyskiem fifty fifty. We'll divide the profit fifty fifty. Jaki jest roczny dochód gospodarstwa domowego w Polsce? What's the yearly income per household in Poland? Pracodawca płaci podatek dochodowy za ciebie. The employer pays income tax for you. Pod koniec zeszłego roku zgłosiłam dochód w wysokości pięciuset tysięcy.
At the end of the last year, I reported an income of five hundred K. Good job! Ile zdań udało Ci się przetłumaczyć? Jeśli miałeś problem z tym ćwiczeniem, powtórz ten odcinek kilkukrotnie, aby wyćwiczyć te zdania, albo ćwicz z Quizlet. Link do zestawu z dzisiejszymi zdaniami znajdziesz w opisie albo w transkrypcie na dole. A jeśli chcesz przełamać barierę mówienia i zacząć mówić po angielsku, tylko do końca kwietnia możesz spróbować naszych konwersacji pięćdziesiąt procent taniej. Sprawdź szczegóły na stronie w w w kropka asap kropka waw kropka p l. W kolejnym odcinku kolokacje z income. Till the next time. Cheers!